Cześć, dzień dobry, witam was serdecznie na kanale Family Graj w Farming Simulator dwadzieścia dwa na mapie e, Osada. Słuchajcie, jak mieliście okazję zobaczyć po miniaturce, wydarzyła się tragedia. <clears throat> Tragedio. I to w czasie żniw. W czasie żniw. Mój Rostelmasz, jak wam ostatnio wspominałem, miał jakieś problemy prawdopodobnie z hamulcami. Postanowiłem pojechać z nim na serwis, gdyż tam samemu sobie nie poradziłem na gospodarstwie. Na tyle, na ile mogłem, tam zrobiłem. No i niestety nie udało mi się dojechać, zjeżdżając z, ze wzniesienia. Hamulce całkiem puściły, nie wyhamowałem, zderzyłem się z autem. Na szczęście nikt nie ucierpiał, ja troszkę się posiniaczyłem. No ale kombajn jest w całkowitej kasacji, ale na szczęście widzicie tutaj tego oto pana kochanego. On już sobie pójdzie, on czekał tylko na nagranie. Chłop ma, słuchajcie, kombajn. Ja już od niego kupiłem. Ja już od niego kupiłem. Zobaczcie, saldo się zmniejszyło, zostało mi tysiąc siedemset siedemnaście. I tuż tutaj jest też otóż ten jego kombajn. Niestety zaliczymy pewien regres, gdyż z nowego, fajnego kombajnu musimy przesiąść się na Bizona, ale no niestety tak wyszło, są żniwa, musimy mieć maszynę, to było na, akurat na teraz do kupienia, więc ja sobie postanowiłem kupić tego Bizona tutaj. Eee, no mam nadzieję, że będzie nam dobrze służył, natomiast dostałem już odpowiedź od ubezpieczyciela odnośnie Rodstelka i się okazało, że no wiadomo, ubezpieczyciel wskazał szkodę całkowitą i postanowił wypłacić mi odszkodowanie. Także co by się stało tutaj zadość, sprzedaj, czyli dostajemy pieniążki z odszkodowania. No do tego jeszcze oczywiście header oraz cyk, header oraz wózek. Pieniążków troszkę na konto wróciło, bo aż sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden. Co mnie bardzo cieszy. Być może fajnie byłoby kupić pole w takim razie, słuchajcie, jakieś. Czy mnie na to stać? Na to mnie stać. Pole czternaście, a na, patrzcie, na to pole też mnie stać. Ono ma zero przecinek sześćdziesiąt osiem hektara, ma zero przecinek pięćdziesiąt jeden, ale ja miałem troszkę trawy działać. Tylko że tu liczę na to, żebym tą pszeniczkę sobie zgarnął. Ona jest rosnąca, ona nie jest do zbioru. Okej, no to nie. To nie. No dobra, no trudno. Zrobię sobie na dzień dobry w takim razie. Miało być prasowanie słomy, spokojnie tą słomę sprasuję. Natomiast na dzień dobry trzeba będzie przetestować bizona. Także pierwsze co, to weźmiemy sobie jakiś zbiór plonów. Może najpierw nie na rzepak. E, może nie na rzepak, a na pszenicę chociażby. Pole dwadzieścia dwa, czy ono jest blisko? Ja jestem, słuchajcie, sobie tu. A na polu pięćdziesiąt nie ma na przykład kontraktu? No jest. Przyjmij kontrakt. No cóż, palimy tą maszynę, co? Trzeba sprawdzić, jak on chodzi. Ja już jazdę próbną mam za sobą.
Nie mam wózka do tego headera tutaj, ale myślę, że to nie przeszkadza. Historia tego kombajnu jest mniej więcej taka, że poprzedni właściciel e, no nie, nie uprawia ziemi, ten tutaj nasz pan. Kombajn został mu po jego w zasadzie dziadku. E, dziadek miał troszkę ziemi, uprawiał ziemię, on natomiast, znaczy on może ten kombajn tu patrząc na wiek tego pana, to może po jego tacie. W każdym razie ten tutaj mężczyzna poszedł bardziej w sady i w ule, pszczelarzem został, natomiast ziemi jako takiej nie uprawia, ale co, co on tak wolno jedzie? Dogadaliśmy się, słuchajcie, że yy, bo dostałem, o, nie w tą stronę jadę, oprócz tego, że dostałem dobrą cenę za ten kombajn, yy, to się ugadaliśmy, że jeżeli na którymś z moich pól będzie rzepak, czy będę miał gdzieś ziemniaki, czy coś, na czym jego pszczółki mogłyby mi zapylać, on by przez to pozyskiwał nektar, ja oczywiście zdrowszy plon. Mam nadzieję, że to tak właśnie działa. <laughs> To tak się dogadaliśmy, że on mi troszkę z ceny zszedł. Dał, dał oczywiście gwarancję na, jakby nie patrzeć, stary kombajn z nowym silnikiem, bo jak widzicie przejechane ma zero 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 zero. No teraz tam to nieco jedzie. Natomiast jest po kapitalnym remoncie, zresztą widzicie, jak jest ładny, zadbany, wypieszczony, nowy lakier, wszystko jest git, wszystko hula. A, tu trzeba go rozłożyć. Tego w Rotselku nie mieliśmy. Eee, tu trzeba go rozłożyć. I, i właśnie przez to, że się tam udało mi z nim dogadać, że będzie mógł sobie te pszczółki, swoje pasieki tam rozstawiać podczas kwitnięcia, e, to, to wyszło nam deczko taniej. Finalnie mam trochę więcej pieniędzy, no za to sprzęt go, no gorszy, nie gorszy, klimatyczny z pewnością. No natomiast starszy troszkę, to jest ten rocznik osiem osiem dziewięć zero, w tych latach to było produkowane według informacji ze sklepu, aż tak się w to nie zagłębiałem. No ale, ale jest. No niestety tam doszło do wypadku. Już od kilku odcinków wydawało mi się, że z tym Rotselem jest coś nie tak, ale to jest, wiecie, e, sowiecka maszyna. <laughs> Można by rzec, więc, więc nic dziwnego, czy nic zaskakującego, że coś tam się z nią posrało. W każdym razie mamy teraz Bizona, który jest dużo, dużo głośniejszy. Ja mam nadzieję, że on mnie w ogóle nie zagłusza, bo jak ja w sobie wsiadłem, go odpaliłem i teraz zacząłem młócić. Już my w ogóle robimy, robimy po prostu, dobra. Aczkolwiek tu nie potrzebuję, to jest na e, tym. No, no, no. Na kontrakcie. W każdym razie, jak ją włączyłem tutaj tą młócarnię, no to hałas się zrobił niesamowity, ale no dobrze, no tak ta maszyna powinna działać, nie? Gdzie tu jest gaz, słuchajcie, ja, ja mu gaz, a tu nie widzę, że cokolwiek się przesuwało. Jakaś wajcha, coś? Nic, nie? No dobra, no. W takim razie mniejsza o to.
Yy, mam nadzieję, że bizonek wam siądzie. Nie, <laughs> nie umiałem wymyślić nic bardziej sensownego w kwestii wypadku. No wyszło jak wyszło, zdjęcia są z archiwum policyjnego, można by rzec. Nie no, sam też sobie cykałem i ubezpieczyciel był, także chętnych do robienia zdjęć to było od groma. A o, tu mamy wajchę przód tył, fajnie działa, ale nie widzę, co mi tutaj daje napęd, bo tak, hamulec, sprzęgło widzę, ale nie interaktywne. No trudno, przeboleję to jakoś. Cofaj, cofaj, cofaj. Tutaj sobie tak odpuścimy trochę. Tam pewnie jakiś samochód jechał. Puszczamy. I heja. Heja, heja. Dobra, ja nie będę przedłużał. Ja was zostawiam w takim razie tutaj z muzyczką, z timelapsikiem. Bawcie się dobrze. Eee, może jeszcze tylko w kwestii wyjaśnienia. Ja zrobię, słuchajcie, ten tutaj kontrakt. No co jest, że on nie chce jechać szybciej? Coś z biegami ma skopane najwyraźniej. Ja zrobię tu ten kontrakt. Po tym kontrakcie polecę sobie na gospodarstwo jednak mimo wszystko prasować tą swoją słomę i dopiero wtedy ewentualnie kolejne kontrakty. Także słyszymy się za jakiś czas. Bawcie się dobrze.
Dobra, moi drodzy, witam Was po przerwie muzycznej. Witam z powrotem. Jak widzicie, tutaj zebrałem całą pszenicę z tego pola pięćdziesiąt na kontrakcie. Jadę to wywieźć szybciutko, prędziutko na skup.
Żeby zakończyć ten kontrakt i szybko wracam w okolice gospodarstwa. Tam pod Maseja podpinam prasę, również masejową, i jadę prasować te kostki. Chcę to zrobić dzisiaj na, na, na dzisiejszym odcinku, <clears throat> a ten kontrakcik troszkę czasu pochłonął, ale spoko. W międzyczasie sprawdziłem, ile tej pszenicy udało się zebrać i ja powiedz, powiem wam szczerze, że nie jestem teraz pewien, czy ja miałem wcześniej coś pszenicy w, <clears throat> w, w, w silosie, ale wydaje mi się, że coś musiało być, bo mam przeszło siedemnaście tysięcy litrów. Więc albo naprawdę tyle się zebrało tego plonu teraz, albo, albo musiałem coś mieć z poprzedniego sezonu i po prostu zapomnieć o tym. Ale no nieważne. <clears throat> Ważne, że jest i będę mógł sobie to pojechać, sprzedać zapewne grudzień, styczeń, kiedy ta cena będzie najlepsza na skupach, jeżeli chodzi o zboża. Także ja sobie to przetrzymam, wywiozę, potem sprzedam. Zobaczymy, co z tego będzie. I teraz szybciutko to pojechać, oddać. No tu to wzniesienie to się poci. A propos tego bizona, co kupiłem, niby widzicie, nówka, silnik, niby wszystko, wiecie, nowe, wylakierowane, wybłyszczone, świeci się jak psu jajca. A kurde, skrzynia biegów, powiem wam, tragedia, nie? Poci się niesamowicie w ogóle pod górę, te biegi tam się, kurcze, bijają, zbijają, no, no jest masakra, masakra. No ale no na razie będzie, będzie musiał sobie nasz tutaj gospodarz radzić tym bizonem. Rodstel poszedł na żyletki, nic z tego nie będzie, więc nawet nie ma szans na odzyskanie go. Będzie trzeba, będzie trzeba, słuchajcie, uzbierać na coś nowego zamiast tego bizona. Może coś jeszcze zarobimy na tym bizonie, jak będziemy go sprzedawać, aczkolwiek wątpię, bo za ile ja go tam może sprzedam? Za dwadzieścia tysięcy, piętnaście myślę, to będzie i tak góra tego, co tam mogę za niego dostać, myślę. Sam sąsiadowi przeszło dwadzieścia zapłaciłem, do tego header za piątkę. No to z headerem, dobra, niech będzie, że dwadzieścia jak dostaniemy za, za kombajn i header, to będzie git. Będzie trzeba uzbierać na coś, coś nowszego, coś lepszego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw trzeba kupić, e, zwiększyć areał, to wiadomo, ale trzeba kupić nowy traktor, ciut mocniejszy. Też może ciut mocniejszy nie będzie musiał być, bo ja tak liczę pod kosiarki, że ja bym taką i taką kosiarę dał, ale przecież ja mogę dać kosiarkę e, jedną na tył boczną, nie? I nawet sobie zaraz sprawdzę, może by łąkę kupił, tylko wiecie, jak kosiarkę, to i przetrząsarkę, to i zgrabiarkę, no prasa tam jest, więc małe kostki bym robił. Mm. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. W sumie przecież mogę mieć, nie muszę mieć faktycznie kosiarki przód, wiecie, i po bokach dwóch. Nie jest powiedziane, że to tak zawsze musi być. Czy coś mi tej pszenicy zostanie z tego kontraktu?
Tak widzę słabo. Warto to targać? Nawet tysiąca litrów nie ma? Dobra, wys... O, poczekajcie. dziewięćset siedemdziesiąt dwa litry. Miał przeszło osiemnaście tysięcy. Dobra, to jadę z tym. Dosypię. Zawsze to, zawsze to coś więcej będę miał na sprzedaż. Zawsze to wiecie, nowe euraski. Dobra, ja myślę, że nie ma co przedłużać. Słuchajcie, ja lecę, pędzę na gospodarstwo. E, tam, jak już mówiłem, przepinam sobie masejka pod prasę masejka i lecę prasować te moje kosteczki. Także do usłyszenia pod koniec odcinka.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
It's supposed to feel. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right And see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Ok, kochani, <clears throat> witam Was już tutaj pod koniec odcineczka. Jak widzicie, udało mi się poprasować <clears throat> tę koste-, tą słomę w te malutkie kosteczki. Chciałbym tylko jeszcze tak sobie dozbierać, wiem, że może bez sensu troszkę ja jeżdżę teraz tak od lewa do prawa, od prawa do lewa, e, zbierając te pozostałości takie, ale chcę sobie tylko uciułać jeszcze jedną full kosteczkę. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić. Jak już zbieram, no to już wiadomo, reszty nie będę tutaj jeździł, się kaleczył, dozbierywał. Brakuje mi jeszcze szesnaście procent, ale to są małe kostki, także myślę, że spokojnie, spokojnie z tego, co tu leży, sobie zbiorę. To już dziewięć procent zostało, także u góry sobie tam dosypię i, i będzie elegancko. Także fajnie się udało. Mam nadzieję, że ten bizonek wam siądzie, że się spodoba na serii taka zmiana. Taka na-, nagła, nie nagła, no w pewien, w pewnym sensie troszkę jakby zapowiadana tymi awariami Rodstelmasza, o których już co jakiś czas wspominałem. Jakby nie patrzeć. Ej, nie to. Do tyłu. Patrzcie, pięć procent. <clears throat> Także no musieliśmy się ratować. Dobrze, że sąsiad miał tego bizona, którego nie używał. Ta skrzynia trochę jest wadliwa, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie. Nie, no to się <laughs> cieszy z tego, co się ma, no po prostu. Także mam nadzieję, że wykorzystamy troszkę tego bizonka. Dzisiaj pierwsze żniwa zrobił na kontrakcie, także coś tam zacznie na siebie powoli zarabiać. Dobra, i mam tu dociułane, cyk. Wypróżniam, że tak brzydko powiem, prasę. Hop, hop. Prasę w zasadzie to mogę pojechać, umyć, odstawić. Tak, bo ja będę zbierał jeszcze na swoich polach soję, także już prasował nic nie będę w tym sezonie u siebie. Bo ją złóżmy może. Podjadę ją sobie, umyję pod warsztacik. No już zbierać to wiecie, pakować w te duże pakiety kostek to już będę robił na następnym odcinku. Także już mniej więcej wiecie, co będzie na kolejnym odcinku. No troszkę może i monotonii. Na pewno w następnym odcinku będzie trzeba to popakować w te pakiety. I te pakiety od razu krówką, myślę, wrzucę. No i dalej jakieś pewnie kontrakty. Coś może jeszcze pszenicy dociłam, może rzepaku, coś sobie zbiorę na kontraktach. To sobie też wtedy tego rzepaku e, odłożę, nie? Dobra. Nie nadział. Tu mamy kerszerka. Może od razu New Hollanda też obmyję. A co tam, jak już tu stoi? Co mi szkodzi, nie? Raz na jakiś czas umyć maszyny. Ładnie na koniec odcinka, że się prezentowały. No już zjechane, już trochę godzin mają wyrobione. W polu i nie tylko.
Przyczepkę tego werglerka. Cyk. Troszkę, żeby nam się ziarno nie brudziło. Oponki, cyk. Dobra, później podniesiemy, to zleje się z niej wodę. No i co? Nasz masej i prasa. Prasa może być spokojnie już zmoczona, bo ona sobie spokojnie wyschnie do następnych żniw naszych, bo dopiero wtedy będzie nam potrzebna. Chyba że, de, chyba że któryś z sąsiadów po kontrakcie zechce oddać mi słomę, ale, ale nie liczyłbym na to. Zresztą no zobaczymy, wszystko może się zdarzyć. I jeszcze pyk masejka trochę obmyjmy. No i dobra. Myślę, że można tutaj zakończyć. Odłożę myjkę. Hop, tak naokoło polazłem, wiem. To co? To ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może o, skoczę sobie do nowego, starego nabytku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wam ten bizonek siądzie na jakiś czas. No ja się troszkę z nim będę męczył, ale, ale to poniekąd przyjemna męka będzie. <laughs> Także tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.